Uciekać przed świętami.
No witam, moi drodzy.
Nie ma ucieczki.
Tutaj prezentuję Wam listę oddziałową, która się właśnie ukazała.
Nie lubię
Jak widzicie, przedstawiam lot numer 2.
spokój. Ojczyznę. I tak, i tak.
Jak się okazało, lot po liście oddziałowej wychodzi na to, że był udany.
Tragiczny, ale
Macie datę lotu 28.08.2022 roku. Pokazuję ją właśnie tutaj na zbliżeniu. Data z dnia dzisiejszego.
Każdy
Miejsce wypuszczenia Łęczyca Sierpów.
to tak. Cześć, misiu.
Godzina wypuszczenia 6:39. I jako ciekawostka, w zasadzie moje zamieszanie, lot odbył się z dystansu 174 km, moi drodzy.
Zrobiłem się są Mówisz, że już mi
Przepraszam Was, ja tam Wam na filmie powiedziałem, że lot jest 220 km
Los ich połączył
i zaraz tam w komentarzu zostałem poprawiony.
Coś
Uważam bardzo dobrze, że kolega napisał 174 km mieli lot drugi.
kupiła pierwszy aparat. Album stąd renifery.
Wystartowało gołębi 55 hodowców wzięło udział, a wystartowało 2876 gołębi zostało zakoszowanych na ten lot. Przedstawiam tu Wam tutaj liczba gołębi, które wróciły, 1814 sztuk.
Jeździłem tam z rodzicami na oglądać renifery.
Następnie przejdziemy ciut niżej do listy.
Not going up there anymore.
Tutaj chcę Wam przedstawić
Ma pan ładowarkę do takiego telefonu?
prędkość najszybszego z gołębi. To był 1284 metry na minutę. Prędkość najwolniejszego w konkursie 1113.
Chciałem zaczekać do Bożego Narodzenia, ale proszę.
Jak widzicie, przypominam, że był lot przy dosyć dużym nasłonecznieniu, wysoka temperatura.
Ja też coś.
I co ciekawe, widzicie czas przybycia pierwszego gołębia 8:51, czas przybycia ostatniego gołębia w konkursie 9:15. Także moi drodzy, źle obliczyłem tamten film, po prostu te gołębie <laughs> dlatego wracały już od wschodu, bo była to już końcówka lotu.
Dać prezent? Wiem, gdzie robią jamajskiego.
Ja popełniłem błąd, za co w tym momencie Was bardzo przepraszam. Aczkolwiek relacja była rzetelna i uczciwa, w sensie to, co <laughs> leciało, pokazałem. Dlatego nie było takiego nalotu. Słuchajcie, tutaj przedstawiam Wam jeszcze raz. Liczba hodowców biorących udział w locie 55 poszło na ten lot gołębi 2876 zakoszowanych. Tutaj macie nasze sekcje. Sekcja Bodzentyn, liczba hodowców, liczba gołębi.
Mnie nie wierzysz? Jestem Vermont.
Sekcja Radkowice,
Opowiedz o swoim reniferze.
sekcja Dąbrowa i sekcja Bostów Stary.
Nie byliśmy
Łącznie poszło 2876 gołębi, 55 hodowców.
Sama robiłam ozdobę pod choinkę. Aniołki z papieru toaletowego płaszcz.
Przechodzimy dalej pomalutku.
Bałwany ze słodkiej waty.
I jak widzicie już, no dla mnie to nie jest zaskoczeniem, pierwsza lokata Sznaucner Sławomir.
Ale nie. Kiedy chodzimy malinowy.
62 koszowane, 34 konkursy.
Mamusią.
Tutaj na żonę druga grupa Sznaucner Marta.
Tata jechał w Wigilię z pracy do domu.
Sznaucner Marta, zakoszowanych 64, 26 w konkursie. Kolega Sznaucner Sławek leci na dwie drużyny w zasadzie w gołębiach młodych. I tu widzicie, jaki nasyp tych gołębi był.
Pod choinką znalazłam.
Praktycznie cały czas jest Sznaucner Sławomir, Sznaucner Marta.
Powiedziała, że to dla mnie zostawi.
Kolega tu w gołębiach lota gołębi młodych zdecydowanie zawsze co roku wiedzie prym w tych lotach.
Za podział.
Nie wiem, być może on się w tych lotach specjalizuje gołębi młodych. Niewątpliwie jest to hodowla prężnie rozwijająca się. Powstał nowy gołębnik, gołębnik dorosłych. Zobaczcie, jakie są lokaty. Do 20 pozycji jest dosłownie nalot 20 gołębi tego samego kolegi hodowcy. Dopiero 21 jest Wójcik Tomasz. Kolega Wrona Zbigniew, to co relacjonowałem w poprzednim filmie, tam ciut dalej, że tak powiem, co te gołąbki siadały, też super, 80 włożonych, 42 konkursy, brawo Zbyszku.
Nie zupełnie.
I możecie zobaczyć, 22 lokata zaczyna wbijać, jest Zbyszek, 22, 23, 24.
Mam pomysł.
Bardzo ładnie te gołębie tutaj lecą, u kolegi Zbyszka również. Brawo, brawo. Widzicie, 80 koszowanych, 42 konkursy. Fajna wydolność lotowa gołębi, praktycznie 50 na 50 złapało konkurs.
Trzeba.
Lekko po 51 załóżmy. Dalej jest Sznaucner Jarosław, 26, jest to brat rodzony kolegi Sznaucnera Sławka. I u kolegi Jarka 63 poszły do kosza, 31 w konkursie. Sznaucner Jarosław zdecydowanie to jest wybitna postać w naszym oddziale. W gołębiach dorosłych jest wielokrotny mistrz.
Przepraszamy za spóźnienie.
Do tej hodowli, mam nadzieję, uda nam się zamieścić fajny reportaż. Jak widzicie, Wrona Zbigniew, Sznaucner Jarosław, Czaja Radosław. To są te hodowle, z których na ostatnim filmie były relacje wideo. Czaja Radosław 48, kolega bardzo też fajnie wbija się tu w czołówkę. 48 w koszu, 15 konkursów. Fajne lokaty te gołębie zaczęły ładnie też siadać szpicowo, ale kolega mi tu po rozmowie z nim powiedział, że po prostu na tygodniu bardzo tym gołębiom poświęcił mało czasu, w zasadzie dopiero spiął się od środy. I no i tak, brawo, no te gołębie jakoś fajnie siadły w czołówce, widać nazwisko Czaja Radosław. Także koledzy, no tutaj też na gołębie dorosłe kolega fajnie, fajnie leci. Widać, że jest hodowla mocno, prężnie działająca. Widać tutaj, że są fajne wyniki. Iwan Ryszard 140 zakoszowanych, 77 w konkursie, też udany lot dla kolegi Iwana.
Mój dywan
Tutaj przewodniczący naszej sekcji, że tak powiem, od 2022 roku został wybrany kolega. I jak widzicie, te gołębki u kolegi Iwana w tym locie posypały się również bardzo dobrze.
Zmieniłem zdanie na temat świateł światowych. Szkoda zachodu.
Kolega Tomaszewski Piotr również z naszej sekcji, 72 tam było koszowanych. 26 konkursów, jak dobrze spojrzałem. I jak widzicie, sekcja druga jest to moja sekcja. Sekcja 1, numer 1 jest to sekcja Bodzentyn. Jak widzicie, tutaj pomalutku schodzimy do dołu. Cały czas przewijają się nazwiska Sznaucner Sławomir, Sznaucner Jarosław, Wrona Zbigniew, jest i Czaja Radosław, wbił w pierwszą setkę sporo też gołąbków, szpicowo Iwan Ryszard, jak widzicie. Także dla kolegów ten lot zdecydowanie jest dzisiaj udany był. Przechodzimy już do pozycji setnej. <laughs> Zamyka ją Sznaucner Marta.
Schnauzner Sławomir, 101, 102 Iwan Ryszard, 103 Wójcik Tomasz, 104 Kowalski Mariusz, 105 Iwan Ryszard, 106 Świstak Jacek. Koledzy inni również tutaj nie dają za wygraną, jak również też walczą. Przejdziemy teraz jeszcze niżej. Będę chciał tutaj przedstawić Wam jeszcze z tej listy oddziałowej kilka innych ciekawych rywalizacji. Dajcie mi chwilkę, przesunę tutaj z suwakiem. Mamy, tu macie koniec konkursu baza 1 do 4, 25%. No i co? Mamy tabelę lotników. Jest to co prawda lot numer 2, ale już możemy sobie zobaczyć nazwiska hodowców. Pierwszy z 35 Schnauzner Sławomir, Schnauzner Marta, Wójcik Tomasz. Tutaj coś przez przypadek wyszedłem. Musicie mi, moi drodzy, dać chwilkę. Dobrze, poprawmy to jeszcze raz. Wybaczcie, coś mi tutaj przez przypadek nacisnąłem. Przechodzimy szybciutko, są lotniki i to, co mówiłem. Pierwsza pozycja Schnauzner Sławomir, Schnauzner Marta, Wójcik Tomasz, Schnauzner Sławomir, Schnauzner Sławomir, Wrona Zbigniew. Pozycja szósta w lotnikach Schnauzner Sławomir, Schnauzner Sławomir, Wrona Zbigniew, Wrona Zbigniew, Wójcik Tomasz, Schnauzner Sławomir, Iwan Ryszard, Świstak Jacek, Schnauzner Jarosław, 15 ze 128, ale tu u kolegi Jarka na pewno się to wszystko jeszcze zmieni. Kolega tutaj na pewno jeszcze podbije stawkę, że tak to ujmę. No więc w zasadzie, no widzicie w lotnikach praktycznie tutaj Schnauzner Sławomir, przepraszam, i Schnauzner Marta w lotach gołębi młodych zdecydowanie wysuwają się na pierwsze lokaty. Są również inni hodowcy. Możecie sobie, koledzy, tutaj teraz prześledzić, jak u nas te gołąbki z lotu drugiego, jak już wchodzą na lokaty. Pozycja 88, 90 i setna Skorupa Sylwester. Także brawo koledzy w lotnikach. Przechodzimy dalej. Open 2, 7 z całości.
I również Sznaucner Sławomir jako pierwszy, Sznaucner Marta, Wrona Zbigniew, Sznaucner Jarosław, Iwan Ryszard, Wójcik Tomasz, Tomaszewski Piotr, Jankowski Dominik. No pierwsza ta czołówka Sznaucnerów, Wronów, kolegów to jest hodowcy, którzy nie są zaskoczeniem. Są to hodowle, które rokrocznie zdobywają pierwsze nagrody u nas w oddziale. Szukamy tutaj jeszcze kolegi Czaja Radosław. Zejdziemy jeszcze ciutkę niżej. Czaja Przemysław. Czaja Radosław, 44 na ten moment. Myślę, że jeszcze kolega wyjdzie z kolejnym lotem, wepnie się wyżej stawki. I także, moi drodzy, do 57 lokaty. No pozostali koledzy widzimy tutaj, że jest 0. Typowane 8 z 15. Seria punktuje pierwszej X gołębi. W danym locie 8 gołębi z lotów numer 1, 2. I ponownie pierwsza lokata Sznaucner Sławomir. Pozycja druga Tomaszowski Piotr z naszej sekcji. Zieja Marcin. Sekcja pierwsza Sznaucner Jarosław, brat kolegi Sznaucnera Sławomira. Pozycja czwarta. Piąta Borek Rafał, Iwan Ryszard, sekcja 2. Sznaucner Marta, Wrona Zbigniew, ósmy. Kolejni hodowcy. Tak się właśnie kształtuje na ten moment lista oddziałowa z poszczególnymi wynikami w kategoriach. Czaja Radosław 46 lokata. No jest co jeszcze poprawiać, ale to myślę, że kolega się tutaj zepnie. No i co? Najlepsza piątka hodowców. 7 z całości. Sznaucner Sławomir, Sznaucner Marta, Sznaucner Jarosław, Wrona Zbigniew, Iwan Ryszard. Cała piątka hodowców przeze mnie osobiście bardzo dobrze znana.
Najlepsza piątka hodowców typowane 8 z 15, Wrona Zbigniew. Tutaj na filmie było kolega mieszka nieopodal, Sznaucner Jarosław. W zasadzie jesteśmy 5 osób tutaj, w 3, 4 osoby praktycznie w jednym miejscu. Dom obok domu, te gołębie idą i gdzieś tak troszeczkę dalej są inni hodowcy. Dobrze, Mistrzostwo Polski 8 z 15 2022, Wrona Zbigniew, punktacja, lokata pierwsza, Osrek Dariusz druga, Tomaszewski Piotr trzecia, Głowacki Marcin czwarta, Sznaucner Jarosław piąta, Wójcik Tomasz szósta, Świstak Jacek siódma, ósma Iwan Ryszard, dziewiąta Sznaucner Marta, dziesiąta Zieliński Dariusz. Przedstawimy dalej kolegów. Liczba konkursów z 4 schodzi stopniowo do 3. Czaja Radosław, 33 lokata, na razie tylko 2 konkursy. Myślę, że kolega się tu podciągnie. Jestem przekonany. I tak się kształtuje lista końcowa. Także moi drodzy, tak to wygląda u nas na dzień dzisiejszy. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się do następnego. Cześć.